Dzień dobry, zapraszam na wiadomości 5 numerów z podziemia. Jeżeli podoba Ci się taki format, to zostaw łapkę w górę oraz pamiętaj o dzwoneczku, ponieważ tylko w taki sposób dostaniesz wszystkie powiadomienia dotyczące kanału przeko TV. Numer 1. Niebo. Słuchając go, czuję się jak w niebie.
Wysokie mniemanie na panie, nie mam mnie, panie, nie palę parę panien, panoszy się polane, podaję szklane, podaję dane i czekam na taniec i czekam, bo w tle leci Lana Del Rey. Ej, ej, ej. Wokół mnie polifonia, Sodoma i Gomora, twoja stara, no i twoja nowa miłość, zachowujmy się, jak mówią, nie ma Boga.
Numer 2. Janczi. Pochwalcie go za pasję oraz stylówkę, ponieważ poprosił o to w numerze. Posłuchajcie sami.
Na tą chwilę weź te pliki, żeby portfel tu był pełny, żebyś bał się nazwać nikim mnie. Ale wyjebane nie po to to kładę na beat, kładę to z pasji, no i po prostu kocham twoją zawiść. <laughs> Ale poważnie, zaraz powiedzą, że nawijam niewyraźnie. Skejtują mnie za dykcję, a nie pochwalą za pasję. Chcą deptać mnie jak chwasta, a ja hoduję plantację. Uj.
Numer 3. Raptor. Chyba pali za dużo. Numer nosi tytuł Skuny codzienne.
Nie mów, że palę za wiele, jak dalej ten teren daje taką lipę. Ciężkie otoczenie, zmulone spojrzenie, co ma być, to będzie spożyte. Wkurwia mnie gonienie za kwitem i ryzykowanie za większe profity. I dalej nie grzeszę portfelem, a ludzie jakoś coraz częściej bujają się przy tym.
Numer 4. Dezy. Żałuję, że nie przeczytał wielu lektur, może dlatego zaczął rapować.
Szeptów, gestów, moich wersów. Czasem żałuję, że przejrzałem Facebooka, gdy mogłem przeczytać lektur parę, podłapać kwestii parę. Byłbym na pewno teraz o kilka kroków dalej. Karmieni niezłym syfem, niekoniecznie przy food truckach.
Numer 5. Lex. Polecam zmienić ksywkę na Alex, pisane po polsku, jakoś tak przyjemniej.
Ogrodowy Meksyk, Josh, wita, robimy manewry. Cicho, demony, ten typ jest nieruchomy. Widać po oczach płakał, jakby był tutaj nowy. Nie wpadamy pogadać, my wpadamy na rozmowy. W razie W wiem, co robić, od dawna na to gotowy.
Dajcie znać, który numer spodobał Wam się najbardziej oraz jeżeli chcecie się znaleźć w kolejnym odcinku, to się nie wybijajcie. Z podziemia nadawało Przeko TV.